Witajcie w trzecim odcinku z gry Slime Rancher, czy tam czwartym? Chyba trzecim. Dawno nie było tej gry na kanale. Ostatnio zacząłem grać, więc stwierdziłem, że mogę sobie ją nagrać. Po prostu. Mm. Dobra. Zmniejszę sobie ten. Dobra. Tu nic nie kupowałem. Nie. Nie. Chcę się przespać do ranka. Co, nic nie zmieniło? Opcje. Dobra, może być. Teraz jest nowy event i nie ma już takich, tylko są inne. Muszę w zimę grać, bo wtedy są specjalne kulki, tylko w święta i czas świąteczny. To myślę, że moglibyśmy sobie pójść, plorty zbierałem. Pójść pozbierać plorty, o. Po prostu. Pójść pozbierać plorty. I tyle. Wszystkie plorty, które zobaczę, zobaczę po drodze, zbiorę. Chyba najwięcej będzie różowych. Zapełnię sobie na full różowych plecak. Chyba będę chciał już niedługo zacząć robić mieszankę, czyli pomieszam sobie różowe z kamiennymi. Nie wiem, czy dawać huntery. Nie. A toksyczne chyba z... nie. Tak, żeby toksyczne były niebezpieczne, a różowe były bezpieczne, żeby nie było mieszanie, że te niebezpieczne i te niebezpieczne, bo wtedy to będzie jakoś tak słabo. Wszędzie będę dostawał obrażenia. Musiał sobie nazbierać yy, pieniędzy na automatyczne dawanie jedzenia i automatyczne zbieranie plortów, żebym nie musiał cały czas chodzić do tych niebezpiecznych slime'ów, jak te toksyczne i tak dalej. Tylko na przykład po prostu gdzie indziej był. Na razie same różowe plorty. Nie chcę rock slime'a. Czerwony plort. Tam nie ma żadnych plortów. I różowy plort. Jak zjesz plorta, to ci się nie polepszy, więc wziąłem go dla siebie. No, tu jeszcze różowe plorty.
Hmm. Tam już chyba wysadziłem wszystko. Plorty tam będą, czy nie? To jest w sumie tylko po poszukiwaniu plortów odcinek. No, wiedziałem, że będą plorty. Musiały być, bo tutaj jest jedzenia dużo. Nie, może je dokarmię do końca. Odkryłem, że tutaj są truskawki, których nie ma. Berry. Jest, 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 jest! Jaki to jest ten? Tu jest miodowy. Ja na swoim save'ie go nie mam. Tylko na YouTube'owym. To fajnie. Będzie miodowa... W odcinek będzie miodowa błyskotka i zbieranie plortów. Dobra, nie rób. Ja na swoim save'ie mam kamienne dwa chyba i jeden yy, świecący w ciemności, no. Świecący w ciemności. Nie świecący w ciemności, tylko jeden z ciemności po prostu. No i dwa kamienne plorty. Potrzebuję plortów, żeby zarobić dużo pieniędzy. Subskrybujcie, lajkujcie. Nie zapomnijcie o tym, bo to jest ważne. Nabijajcie mi wyświetlenia. Wejście na filmik mi na, na, nabija nawet wyświetlenie, więc... Tutaj, log plort, rock plort, log, rock plort. I zjedli mi te plorty. Te królicze. Serio? Tam chyba nawet nie byłem. Nie wiem, czy dawałem tam kluczyk, czy nie dawałem tam kluczyka. Tam chyba nie dawałem kluczyka. No. Ja Slime Rancher chciałem wyrzucać może trochę dłuższe filmiki. Które to może trwać, jak się, zanim się wrzuci, ale... Fajne z tego odcinki wychodzą. Hajsy niedługo będę mógł nawet zarabiać. To się opłaci. Dużo kamiennych plortów, dużo kamiennych plortów. Idź stąd! Ja tu zginę. Dwa kamienne slajmy. Tutaj out. Nie ma was tu. Co byś chciał? Idź stąd. Jak ci chwycę, to wybuchniesz. Tutaj chyba kupowałem kluczykiem. No, tutaj kupowałem przejście.
Nie pamiętam, czy to czytałem. Tam coś było? Ja już w ogóle nic nie pamiętam. Fajny teren to jest w ogóle. No, kamień. O. Bumbumy miały mięso. Dieta mięsna bumbumów. Kamienny plorcik. O nie no. Bum. Jest, jest, jest. Jest. Miodowe błyskotki. Fajnie. Dwie miodowe błyskotki. To jest na serio coś fajnego. Można sobie uozdabiać bazę. A tam zielonym chyba już nie ma tych zielonych, bo teraz jest... Dobra. Ty. Ciebie tu nie ma, zginiesz, umierasz. No, co wy robicie? Ja was chronię, a wy tutaj mnie zabijacie. Kamienny plorcik. Póki go nie zje boom slime. Za chwilę będę stąd szedł, chyba już stąd pójdę. Żeby się nie zrespiły na, za chwilę Gordonowe. Tu jest co? Tu jest rok Gordo. Aha, Gordo to tam to było. Chyba też. Co to jest? Co to jest? Co to jest? To jest chyba mapka. Mapki. Mapka, no. Jak z screena zrobić? Aha, zrobiłem teraz screenshota. Jeszcze jeden i jeszcze raz. Aha, odblokowałem tutaj. Tu jest farma. Się przechodzi. I tutaj odblokowałem dopiero ten nowy teren. A tam jakby się zastanowić, to w sumie... To tutaj mamy blokowany teren, a jeszcze się tam dostać nie mogę, aha. Nie wiem, jak zobaczyć mapkę mam teraz. Może pójdę tutaj po prostu. Nie bijcie mnie. Jest. Sio. Rockplort. Więcej rockplortów. Uuu. No to chyba wezmę. Tak. Rock slime się utopić masz. Co to? Aha. Wezmę te plorty, pudel. Jest ich dużo. To dużo, dużo. A, treasure pod. Jakbyście wiedzieli w komentarzach, możecie mi napisać, jak zbiera się klucze do treasure padów.
Się chyba wracam powoli do bazy. Nie znajdę żadnej skrzynki jeszcze z dekoracjami. Fajnie by było znaleźć taką skrzynkę. Tu był Gordo. Stamtąd przyszedłem. Ale mam ozdóbki miodowe. Fajne to jest, patrzcie. Sobie takie coś dać do bazy. Ja mam zieloną ozdóbkę. I jeszcze jeden, i jeszcze. O, energia. No, szybciej. Kamienny plort. Kamienne plorty. Dobra, idź tam wreszcie, bo ja zbieram kamienne plorty. Szybko. Kamienne plorty. No to myślę, że możemy iść już do bazy. Mi się nie zespiły teraz. Dziwne. <coughs> Nagrywam, mama, teraz nic nie mów. Cześć. Już jestem. Idziemy do bazy odłożyć te miodowe slajmobryłki. Może choinkę kupię, jak będą święta, do bazy. Powieszę te bombki na nią. A na razie dam je obok eventowej bombki. Kurde. Niech nie leci tak daleko. Dam je tutaj. I sprzedamy dzisiaj, zarobienia pieniądze. O Jezus. osiem razy cztery to będzie... osiem razy cztery to jest trzydzieści dwa plus zero, trzysta dwadzieścia złotych z różowych. trzydzieści sześć razy trzydzieści to będzie. No coś kilka stówek też żeśmy zarobili, tysiąc prawie. I pudyl plorty. Jeszcze zbierzemy plorty z naszej farmy.
Full slime'ów nie chcę zbierać. I wodę też za chwilę będę musiał odłożyć, żeby nie wyschło mi tutaj. Jak mi tu wyschnie, to będzie problem. One produkują automatycznie plorty. To jest fajne. Mogę zarobić na nich dużo. I osiem drogich plortów. No już jestem. I jeszcze tutaj to. Zarobiliśmy w tym odcinku ponad coś około. Jezus, nie plort. Marchewka i pięć slime. No dużo żeśmy zarobili. Sześć slime'ów w każdej dziedzinie musi być. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mam tylko pięć. Przecież jest jeszcze diet fruit. Wege. A ja im rzuciłem owoc. Szybko. Jedzcie, jedzcie, żebyśmy cię mi tu nie uciekły. Jeszcze jednego rad yy, slime'a będę musiał sobie ten. A, bo tu, a to oni one rosną razem z marchewkami, to mogę przyjść od razu zabrać. No to. Dam tym slime'om radą. Marchewki. I te cebule ich. Oka, oka mogłem dać przecież, bo one to lubią. Zbiorę, żeby nie wyschło. No, rzucę im tam też w sumie. Niech wyschnie u nich, jak już ma wyschnąć. U nich kupimy już plort kolektora, bo mi się nawet nie chce tam podchodzić. I u nich też już kupimy plort kolektora. Pójdę sprzedać jeszcze te rad plorty i pink plorty. Wykupimy upgrade'y do naszego działka. Wszystkie już mamy jak na razie. Dash boost plus, a nie ma plus plus? Dwójka? Albo coś? No to mam dwieście tego i dwieście tego. Tora bez. Co miała Tora? Sześć marchewek. Dwa te i dwa te, Jezus. Chyba tego nie będę robił. Ci niech se tam jedzą tutaj. Wsiąknę to i wsiąknę tutaj. No i sprzedam jeszcze te plorty. No. Nie róbcie na bieżąco tych plortów.
I tu będzie już koniec odcinka. Za chwilę sprzedam ostatnie plorty. Drogie tutaj. Dobra, to koniec. No, dobra. Ostatnie, ostatnie już na sobie. To kupię i to kupię. Co się zmieniło? U, płotek nam się zmienił. To zmienia nam w sumie okolice. Kurczaki przecież tutaj mam. Stoneheny. A tutaj dodało nam koguta. Nie zmienił się ten. Dobra. Raz, dwa. Dwa koguty muszą być. I do dwóch kogutów. Jeden, trzy z każdego rodzaju powinny być. A tych jeszcze trzech potrzebuję. No to podzielę im. Dwu, po jednym lustro. Jestem głupi. Oni są, oni są wege. Im dam. Wszystko. Koniec w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie. Pa.